Jakiś czas temu Valve zaskoczył nas aktualizacją i wydał nową grę, C S A dwa,
Mnie głowa rozbolała, naprawdę mnie głowa rozbolała. <laughs>
która niestety działa turbo przeciętnie.
No to jeszcze mnie ta mapa dobija psychicznie, to jeszcze skrzynek, ze skrzynek nic nie leci.
Ale w dzisiejszym odcinku postanowiliśmy zrobić wszystko, żeby ten C S-ik na waszych nowych komputerach, na waszych nowych jednostkach działał fenomenalnie. No i przygotowaliśmy dla was trzy takie propozycje w trzech kategoriach cenowych. Jednak zanim do nich przejdziemy, poproszę swojego eksperta, który wam je wyłoży. Wojty, słuchaj, zakładamy scenariusz, że mam naprawdę spory budżet i mam około ośmiu siedmiu tysięcy na jednostkę komputerową. Powiedz mi, czy jest coś, co jesteś w stanie mi polecić, żeby mój C S-ik śmigał jak marzenie?
Tutaj mam dla Ciebie, no i też dla Was świetną wiadomość, mianowicie od razu przyniosłem ze sobą nasz komputer, model, który ma w środku procesor od A M D z pamięcią X trzy D Cache, która tutaj robi cuda w C S dwa. No i to jest tak naprawdę clue do rozwiązania problemu wydajności.
Dobra, najważniejsza dla mnie jest obecnie cena. Ile kosztuje?
No taki zestaw, żeby też ta karta była odpowiednia graficzna, żeby też nadążyć za procesorem, to jest jednak ponad siedem tysięcy, siedem tysięcy czterysta w tej chwili około to kosztuje. Jakbyś chciał system, to już zbliżamy się troszeczkę do ósemeczki.
Do ośmiu tysięcy. Mamy kompa tutaj zdecydowanie, z którym, z, który poradzi sobie z C S-em, ale też jakieś triple A też wjadą bezproblemowo.
Tak. Jak najbardziej. Tutaj masz, wiesz, D L S S trzy i pół, także i Ray Reconstruction, i Frame Generation, także triple A sto ponad klatek na luzie.
A jaka karta?
czterdzieści siedemdziesiąt od Nvidia.
No, no to tutaj jest na, na czym grać, ale oczywiście dzisiaj odcinek dedykowany C S-owi, więc tutaj procesor jest absolutnie najważniejszy, no bo w sumie na procesorze głównie C S stoi.
Tak. Tak. To jest serio bardzo ważne i ten procesor, mimo że nie jest najnowszej generacji od A M D, i tak bez problemu ogarnia nawet te topowe w tej chwili procesory Intela w samym C S-ie. Przynajmniej się z nimi zrównuje, a jest przy tym też tańszy, więc opłacalne i przy okazji wydajne rozwiązanie.
Będziemy go podłączać, będziemy go testować i poznacie też moją opinię, czy czasami się coś tam nie zacina, albo czy czasami coś nie szwankuje. No zakładam, że nie, ale oczywiście będzie gruntownie przetestowany. No dobra, ale co w sytuacji, kiedy budżet jest troszeczkę mniejszy? Czy mamy możliwość skrócenia tego budżetu, żeby jednak komfortowo dalej grać?
Jeżeli i budżet, i miejsce w pokoju jest mniejsze, no to mam dla Ciebie niespodziankę laptopa. Na laptopie też pogracie w C S A i myślę całkiem wydajnie, też to sprawdzisz.
Okej.
Mamy tutaj laptopik z, no oczywiście kartą czterdzieści sześćdziesiąt, troszeczkę ma być taniej, więc jest taniej. Laptop kosztuje, proszę Ciebie, piątkę. Mniej więcej piątkę.
Okej, ale w cenie pięciu tysięcy dostajemy podstawową klawiaturę, dostajemy też monitor, yy, dokładnie, którego ceny nie liczyliśmy na przykład w tamtym komputerze i musielibyśmy jeszcze dołożyć troszeczkę.
Tak. sto czterdzieści cztery herce. Tak, tak, tak.
No i sto czterdzieści cztery, no to już jest taka wartość satysfakcjonująca dla gracza. Myślę, że takie nawet na poziomie semi-pro już to będzie wystarczające.
Z tyłu mamy H D M I dwa jeden, możemy podpiąć lepszy monitor, jeżeli te sto czterdzieści cztery herce nie będą wystarczać, a myślę, że tutaj wydajności tej czterdzieści sześćdziesiąt Oraz Intela i pięć nowej generacji, który mamy w środku, wystarczy, żeby nawet w tych najniższych ustawieniach i Full H D osiągnąć takie może nawet pod dwieście F P S ów, więc wykorzystamy też szybciej odświeżane monitory.
No i przede wszystkim oczywiście wskazujemy w takich laptopach na rozwiązania mobilne, czyli wyjeżdżacie gdzieś na wakacje, jesteście studentem i wyjeżdżacie co weekend do domu. Do takiego laptopika bierzecie i nadal w weekend możecie z kumplami pykać sobie w C S K. Rozwiązanie jak najbardziej mobilne, z którego ja sam również, może nie z tego konkretnego laptopa, takiego bym bardzo chciał kiedyś mieć, ale rozwiązanie mobilne, które bardzo dobrze się sprawdza, przynajmniej u mnie się bardzo dobrze sprawdzało.
No i wszystko macie od razu w jednym urządzeniu, kupujecie, uruchamiacie i można grać, także żadnej konfiguracji instalacji systemu, konfigurowania sprzętu, dołączania monitora, tylko myszkę podetnijcie, bo sprawdzałem na tym gra się średnio, da się grać, ale nie jest najlepiej, troszkę heady nie wchodzą, także
Na touchpadzie gra się średnio, no kto by się spodziewał? Dziękuję za tę informację.
zawsze było nieźle, ale ostatnio ludzie jakoś lepiej grają chyba.
pięć tysięcy to nadal nie tak mało i nadal niektórzy chcieliby jeszcze z tej kwoty ścinać. Wojty, powiedz mi, czy nadal jesteśmy jeszcze z pięciu tysięcy w stanie zejść, żeby komfortowo grać w C S A?
Możemy, ale to oznacza, że będziesz musiał taki komputer złożyć sam, czyli kupujemy podzespoły i składamy peceta samemu. A co to oznacza konkretnie? No musimy dobrać te podzespoły i tu mam dla Ciebie gotową listę, dla Was również. Przede wszystkim procesor Ryzen pięć. Można kupić również bez chłodzenia, ponieważ chłodzenie i tak damy lepsze, także wersja Tray znajdziecie na sklepie prawie stówkę taniej. Płyta główna?
No takie już bardziej basicowe to opakowanie, faktycznie widać tą zniżkę ceny.
Tak, ale B czterysta pięćdziesiąt, żeby były te dodatkowe złącza, znaczy nie wszystkie są, ale zazwyczaj mamy już cztery złącza na RAM, też w przyszłości można go rozbudować. Także budżetowo, bo o to nie chodzi w C S-ie, płyta główna nie ma żadnego znaczenia.
No i fajnie, do kieszeni wejdzie elegancko.
Chłodzenie dobieramy lepsze, głównie dlatego, żeby było ciszej, ale też żeby nie było problemu ze stabilnością. Jeżeli komputer po paru latach się kurzem zapcha, to tutaj nam to nie grozi. Tak, dalej mamy po koleżeńsku zasilacz. Sprawdzona jednostka, co prawda bez jakiegoś nadzwyczajnego certyfikatu, zwyczajny osiemdziesiąt plus, ale tutaj też to nie ma znaczenia, ponieważ do zestawu bierzemy bardzo oszczędną kartę graficzną czterdzieści sześćdziesiąt, która potrzebuje stu do stu dziesięciu watów i te pięćset pięćdziesiąt, które jest tutaj, w zupełności wystarczy.
Malutkie to pudełeczko, trochę mnie martwi to malutkie pudełeczko.
Tak jak powiedziałem, bardzo mało energii pobiera, więc i bardzo mało ciepła wydziela i nie potrzebuje dużego chłodzenia, ani właśnie zasilacza. Same zalety Nvidia naprawdę się postarała w tej generacji, jeżeli chodzi o pobór energii. Z wydajnością wyszło różnie, jeżeli chodzi o skok generacyjny. Ramki, proszę Ciebie, muszą być mocne.
Dobra.
To jest C S, tutaj komunikacja między procesorem a kartą graficzną jest bardzo istotna, dlatego trzy tysiące sześćset megaherców megatransferów na sekundę.
D D R cztery.
D D R cztery, no te procesory innych nie obsługują, także idziemy właśnie w takie pamięci. Od razu, znaczy tak, szesnaście gigabajtów, można by już iść trzydzieści dwa, ale to zwiększy koszt, a w C S-ie niczego nam nie da. W przyszłości płyta pozwoli dołożyć kolejne szesnaście. No i ostatecznie dysk, nie najlepszy, nie najgorszy, N M sześćset dwadzieścia od Lexara.
pięćset dwanaście gigabajtów.
W zupełności wystarczająco na C S K, innych parę gierek i oczywiście system, yy, ale ja chcę już całość, ja już bym chciał połączone. Jest magia, zrobisz mi tutaj tak, żeby było wszystko w jednym?
Oczywiście, zwłaszcza że obudowy Ci nie pokazałem, a to jest też fajna, uwaga, obudowa Logic. Jeszcze takiej nie widziałem i już wszystko, proszę Ciebie, w zestawie w środku.
No, małe, kompaktowe, do plecaka też by weszło jakiegoś większego.
Tak.
To mi się podoba i faktycznie takie rozwiązanie ciekawe. Na biureczko można postawić. Yy, fajne rozwiązanie, podoba mi się. Ten front też mi się podoba. Trochę jest...
Się ładnie świeci. To nie jest taka zupełnie tania obudowa, ona co prawda nie jest też droga, ale właśnie jest wentylacja, jest R G B, mamy ładne frontalne U S B, także jestem nią całkiem zadowolony.
Aha. Okej.
Jakość wykonania jest średnia, ale powiedzmy, że w C S-ie no nie będziemy się jakoś mocno obudową pastwić, mam nadzieję.
No dobra, no to ja zabieram się do testowania, podłączamy wszystkie komputery, po kolei je sprawdzamy i zaraz przejdziemy do podsumowania i powiem Wam, która według mnie jednostka wydaje się z tego zestawu najlepsza.
Smarty gra w tej chwili już na pierwszym, tym najdroższym zestawie, Komputronik Ultimate R siedemset pięćdziesiąt H, który no, jest jakby nie patrzeć najbardziej dopasioną konstrukcją z tym właśnie Ryzenem najmocniejszym i to z czterdzieści siedemdziesiąt. Jakubie, jak twoje wrażenia?
Na razie wrażenia fenomenalne, naprawdę sprawiło się to perfekcyjnie. Jakość, nawet mam wrażenie, że jest chyba trochę wyższa ustawiona niż na totalnie niskich, ale to może być kwestia tego, że teraz gram na Full H D, a normalnie w domu gdzieś tam na cztery na trzy. I, i, i pewnie dlatego mam takie wrażenie, ale gra się naprawdę bardzo przyjemnie, no żadnych dropów, F P S-ów nie ma.
Może być.
Kwestie desynkowe to już kwestia oczywiście tylko i wyłącznie samego C S a, więc gra się naprawdę bardzo przyjemnie.
Tak, tutaj dodam, że gramy na Wi-Fi, no niestety nie byliśmy w stanie podpiąć wszystkiego kablem, także mogą być pewne opóźnienia wynikające z sieci. Monitor jest dwieście czterdzieści herców, Full H D, także tutaj też nie powinno być ograniczeń. Myszka, klawiatura są całkiem profesjonalne, ponoć, nie wiem, nie znam się, nie wypowiem się. Wydaje mi się, że jedyny problem tutaj to może być skill Smartiego, także zobaczymy, czy faktycznie uda się coś więcej z tego skilla wyciągnąć dzięki właśnie tak potężnej maszynie.
Jeszcze jedną ważną kwestią, którą zauważyłem, jest to, że faktycznie komputer jest bardzo cichy podczas gry. No nie słychać tutaj ani szumu wentylatorów, chociaż stoi tuż obok mnie, więc to jest na pewno, na pewno bardzo duży plus.
Już zmieniliśmy sprzęt, w tej chwili Smarty gra na laptopie. Na laptopie wyposażonym w R T X czterdzieści sześćdziesiąt oraz nową...
Musisz mówić głośniej!
Też mi się wydaje, że mnie nie słychać, prawda?
Musisz mówić głośniej, bo ten laptop zaraz odleci, mam wrażenie. Tak wentylatory napierdzielają, nie? Nawet jest, jest wysoko, jest naprawdę wysoko.
Także pomijając tą kwestię, wydaje mi się, że wydajność powinna być też wystarczająca, żeby spokojnie sobie w tego C S A dwójeczkę pograć. I powiedz mi, czy potwierdzasz te moje przypuszczenia.
Wydajność jest jak najbardziej wystarczająca, tu się zgadzam. Jeżeli chodzi o ustawienia, również tutaj mamy najniższe. Ten high resolution chyba tylko jest włączony na, na, na jakość. Natomiast Mam wrażenie, mam takie wrażenie, jakbym cały czas doświadczał tutaj takiego delikatnego input laga, że jednak ta różnica między kompem, no to, to jest truizm oczywiście, to jest oczywiste, co ja teraz powiem, ale jednak różnica jest. No i mam wrażenie, że jednak rozgrywka przychodziła płynniej na tym kompie za, za osiem tysięcy niż na laptopie. Natomiast gra się przyjemnie, gra się ok, chociaż no raczej nie będzie to produkt dla kogoś, kto myśli o podejściu do jakiegoś esportowego poziomu.
Opóźnienia, o których mówi Smarty, mogą wynikać oczywiście z samej matrycy, która w laptopie jest średnich, żeby nie powiedzieć dosyć niskich lotów i to no, po prostu wynika z niskiej półki segmentu cenowego tego sprzętu. Dlatego też za chwileczkę, na chwileczkę jeszcze podłączy się, Jakubie, na tą matrycę właśnie z P C ta dwieście czterdzieści herców. Zobaczymy, czy przy wyrównaniu tych szans, czyli użyciu tej samej matrycy, tego samego monitora, laptop pokaże coś więcej. Magia montażu, proszę bardzo, jesteśmy już przełączeni na monitor zewnętrzny. Oczywiście nie było się bez komplikacji. Okazuje się, że laptop, który mamy tutaj na stole, po H D M I nie dysponuje właśnie pełnym wyjściem. H D M I nie jest tutaj spięte z kartą graficzną, musieliśmy użyć złącza DisplayPort, czyli mini DisplayPort, który tam jest, także troszeczkę nam zajęło znalezienie kabla, ale udało się faktycznie przez DisplayPort mamy bezpośrednie podłączenie z monitorem, także mamy dwieście czterdzieści herców, mamy G-Sync, wszystko się zgadza, tylko teraz powiedz mi, Smarty, czy zgadza się również po stronie wydajności?
Tak, różnica jest zdecydowanie i faktycznie to była kwestia matrycy. Nie było to opóźnienie wynikające z samego, z samych podzespołów, tylko kwestia, kwestia wyświetlacza i tego, co się dzieje na naszym ekranie. No teraz na takim zewnętrznym monitorze gra się o wiele, o wiele, o wiele przyjemniej. Natomiast no, największym mankamentem chyba jest faktycznie to, że mam wrażenie, że po prostu ten laptop za chwilę mi odleci. Tutaj przydałaby się jakaś solidna podkładka chłodząca. Nie wiem, czy ona cokolwiek pomoże.
Nie.
Raczej nie, a, ale faktycznie jest głośno, no i trzeba się do takiego laptopa na pewno uzbroić w jakiś też przyzwoity mikrofon słuchawkowy, jeżeli chcemy grać z ziomkami, żeby po prostu te wentylatory nas nie zagłuszały, kiedy próbujemy się w samym C S-ie komunikować.
A teraz pora na najtańszego kompa, którego sam przed chwilą złożyłem. No to jesteśmy już na naszym najtańszym przed chwilą złożonym pececie z Ryzenem pięć tysięcy sześćset oraz R T X-em czterdzieści sześćdziesiąt, czyli zestaw całkiem budżetowy. Ale powiedz mi, Smarte, czy ty czujesz tą budżetowość?
No właśnie tu jest największe zaskoczenie, że budżetowości absolutnie nie czuję i nie czuję też jakiegoś mega wyraźnego skoku, przynajmniej w tym tytule, między pecetem za siedem i pół tysiąca złotych, a pecetem za około trzy i pół.
Tak, no to już jest kwestia twojego skilla bezpośrednio, bo po prostu twój poziom się zatrzymał na trzech tysiącach złotych mniej więcej i lepszego sprzętu nic ci tu nie pomoże.
Nie no, faktycznie na chwilę obecną, może gdybym y, gdzieś tam porównywał to teraz w trybie turniejowym, gdzie byłoby więcej smoków, troszeczkę więcej akcji też, gdzieś, gdzie te faktycznie milisekundy miałyby znacznie większe znaczenie, to wyglądałoby to troszeczkę inaczej. Natomiast w tej chwili na deathmatchu samym w sobie, no tych dropów absolutnie nie czuję. Praktycznie mam gdzieś tam te stałe dwieście czterdzieści herców. Delikatnie od czasu do czasu gdzieś tam spadnie poniżej tego, ale G-Sync tutaj robi świetną robotę, więc nie ma absolutnie żadnego problemu z płynnością rozgrywki. No i gra się naprawdę przyjemnie. Dwa zasadnicze elementy. Pierwszym jest to, że faktycznie ten komputer jest troszeczkę głośniejszy i jeżeli ktoś szuka bardzo cichego rozwiązania, no to chyba nie w tę stronę, no ale w budżetowych rozwiązaniach trudno o takie turbociche jednostki. Tu jest troszeczkę głośniej, ale nie też tak, żeby to nam jakoś bardzo przeszkadzało. Natomiast pamiętajcie też, że no tutaj gram w tym momencie na monitorze dwieście czterdzieści herców. Jeżeli chcielibyście faktycznie uzyskać taką bardzo płynną, płynną rozgrywkę, no to faktycznie warto byłoby się taki monitor zaopatrzyć, przynajmniej sto czterdzieści cztery herce, a najlepiej właśnie dwieście czterdzieści. Myślę, że w dzisiejszych czasach to też nie jest jakiś bardzo duży przeskok cenowy, no ale warto to doliczyć do budżetu komputera, jeżeli chcemy sobie takiego peceta gotowca albo do złożenia zakupić.
Jesteśmy już po testach i muszę przyznać, że jestem pod wielkim wrażeniem przede wszystkim komputera małego, który udało mi się samemu złożyć. Nie spodziewałem się tak dobrych wyników. Natomiast, czy Smarte, powiedz mi, na którym tobie się grało najlepiej?
Wiesz co, no nie będę oszukiwał, faktycznie ta jednostka do mnie najbardziej przemawia, ale tak jak wcześniej wspomniałem, nie zauważyłem jakiejś bardzo dużej różnicy i jakiegoś bardzo dużego przeskoku między tą jednostką a tą budżetową teoretycznie.
Już Ci tłumaczę dlaczego. Ponieważ ten zestaw tak naprawdę w moich testach średnio, co teraz widzicie na ekranie, testy wykonywałem trzy razy. Na tej samej mapie dokładnie tak samo jak Ty grałeś, wyszło ponad średnio pięćset F P S-ów.
Mhm. To bardzo dużo, to naprawdę bardzo dużo.
Tak. Także tą jednostkę ograniczał realnie nasz monitor, który miał tylko, tylko <laughs> dwieście czterdzieści herców odświeżania. Spokojnie taki zestaw Full H D wykorzysta potencjał tych najszybszych monitorów pięciuset hercowych.
Mhm.
Także mamy tu zapas ewentualnie do Q H D. Jeżeli chodzi o ten mniejszy zestawik, na którym moim zdaniem w zupełności wystarczy dla takiego przeciętnego gracza, mieliśmy średnio ponad trzysta pięćdziesiąt F P S-ów.
Okej.
Były momenty, gdzie oczywiście ten framerate spadał, co też zauważyłeś.
No tak, to też o tym wspominałem, że faktycznie delikatne spadki w odświeżaniu samego monitora zauważyłem gdzieś tam poniżej dwustu czterdziestu herców, więc to było zauważalne.
Tak. O ile tutaj się, tutaj się one praktycznie nie zdarzały, tutaj twardo poniżej dwustu czterdziestu nie schodziliśmy, tak tutaj czasami te dwieście dało się zejść poniżej nawet.
Mhm. No dobra, a jak z naszym kompaktowym rozwiązaniem, czyli laptopem?
No on tak średnio do tych dwustu czterdziestu dobijał, ale jakby nie jest to wydajność, którą on jest w stanie zaoferować.
Okej.
Oczywiście fabrycznie ma matrycę sto czterdzieści cztery herce i taką no, tą wydajność w zupełności oferuje w pełni, że tak powiem, wysyca możliwość tej matrycy.
Mhm. Mhm.
Także do stu czterdziestu czterech herców mamy stabilny i fajny F P S. Natomiast podpinając mocniejszy monitor już troszeczkę będzie nam brakować, nawet w tych najniższych ustawieniach. Znaczy, no, grać się pewnie da też fajnie, co potwierdzisz?
Tak, zdecydowanie jak najbardziej da się grać, chociaż tak jak też wcześniej zauważyłem, jeżeli będziemy korzystać z tej matrycy, która jest do monitora dedykowana, do, do laptopa dedykowana, no to ja niestety tam zauważam pewne opóźnienia i to nie jest najpłynniejsza rozgrywka.
Tak. Czyli monitor, monitor sto czterdzieści sto sześćdziesiąt pięć herców, nawet taki najtańszy, ale porządny gamingowy monitor i tu w zupełności bardzo fajny zestaw z tego powstanie, a przy okazji mamy to mobilność, że laptopa możemy zawsze zabrać na działkę i też pograć już bez monitora.
Mhm. Dokładnie.
Także co kto lubi, tutaj przypominam, mamy zestaw, który za trzy tysiące oferuje tylko i wyłącznie podzespoły. Tutaj nie ma ceny montażu, tutaj nie ma systemu, nie ma nawet Wi-Fi, z którego też korzystaliśmy, naszego redakcyjnego tutaj. Natomiast to już jest rozwiązanie kompleksowe, w którym faktycznie macie i monitor, i wszystko tak naprawdę gotowe do działania, też z systemem w cenie za pięć i pół chyba tysiąca. No i nasz komputer, który tak naprawdę jest w kilku wariantach dostępny. Nasz chyba nawet jakiś H D D ma w środku, natomiast za około osiem tysięcy możecie dostać tą jednostkę już z systemem operacyjnym w tej konfiguracji zapewniającej te optymalne osiągi.
Czyli podsumowując tak jednym zdaniem, tutaj mamy komputer do rozwiązań e-sportowych, ale nie tylko, będziemy mogli się też pobawić w tytułach triple A.
Mhm.
Tutaj mamy kompaktowe urządzenie mobilne, które możemy zawsze ze sobą zabrać, idealne dla studentów czy osób, które gdzieś tam często wyjeżdżają i chcą sobie popykać. A tutaj mamy jednostkę po prostu budżetową, która spełni nasze oczekiwania w C S ie dwa i będzie w zupełności wystarczająca do tego, żeby nie narzekać, nie marudzić na lagi i nie obwiniać swojego peceta o to, że coś nam w grze nie wychodzi. Słuchajcie, dajcie znać w komentarzach, która z tych jednostek jest dla Was idealna, którą z tych jednostek byście wybrali. E, oczywiście komentarze należą do Was. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie też subskrypcję, żeby nie przegapić kolejnego materiału, a my się na dzisiaj żegnamy. Trzymajcie się, cześć!
Cześć.